Pokój i dobro, kochani. Dziś jest pierwsza niedziela Adwentu, 30 listopada, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Mamy, kochani, Adwent. Adwent jest to czas oczekiwania. Po pierwsze, ludzie przez wiele tysięcy lat oczekiwali na przyjście Mesjasza i my to w liturgii wspominamy. Po drugie, każdy z nas przygotowuje się na spotkanie z Panem. To też nasz Adwent. Po trzecie, czasy ostateczne, kiedy również nastąpi powtórne przyjście Pana Jezusa. Wszystko to można ogarnąć jednym słowem: Adwent, oczekiwanie, przygotowanie i czuwanie. Kolor szat liturgiczny w liturgii jest fioletowy. Jest to czas takiej zadumy, refleksji, takiej powagi. Tego koloru używamy w liturgii w Adwencie, w Wielkim Poście i również kiedy jest liturgia za zmarłych. Jedna z teorii pochodzenia koloru fioletowego w liturgii to nic innego jak takie kwiaty fiołki. Fiołki to kwiaty, które zwiastują nadejście wiosny. Są koloru fioletowego oczywiście, są bardzo nisko ziemi i mają łebki zwrócone w kierunku ziemi, są po prostu pochylone. To jest obraz pokory. Pokory Maryi, która odpowiedziała Panu Bogu tak i chciała pójść za głosem Pana. I my również powinniśmy właśnie w takiej fiołkowej pozycji, że tak powiem, oczekiwać na spotkanie z Panem, po prostu czekać, czekać nie z nosem i głową podniesioną do góry, ale po prostu ze spuszczoną głową czekać na to, aż Pan przyjdzie i wszystko wyprostuje to, co na naszych drogach jest kręte, wszystkie drogi wyboiste wyrówna i kiedy po prostu wreszcie się nawrócimy. Od jakiegoś czasu w Kościele katolickim pojawił się również wieniec adwentowy z czterema świecami, które symbolizują cztery niedziele Adwentu. Skąd się wziął wieniec adwentowy? Otóż wziął się z Kościoła ewangelickiego, a właściwie od jednego człowieka. Był to pastor, ksiądz ewangelicki, który prowadził szkołę dla sierot. Nazywał się Johann Hinrich Wichern. Prowadził tę szkołę i chciał wprowadzić przed Bożym Narodzeniem jeszcze taką atmosferę bardziej rodzinną. Chciał jeszcze pomóc tym swoim podopiecznym, aby czuwali i bardziej jeszcze intensywniej przygotowywali się do świąt Bożego Narodzenia. I dlatego zaproponował najpierw jedną świecę dużą, którą zapalił na początku Adwentu i później 24 inne mniejsze świece. Później zredukował to do 4 świec, tak jak 4 niedziele Adwentu. I to dotarło po prostu do nas. Kochani, chciałbym, żebyście na początku tego Adwentu zapalili nie tyle świecę adwentową, co żebyście zapalili swoje serca, abyście tego Adwentu nie przegapili, aby rozświetlić tym światłem Chrystusa wszystkie mroki waszego życia.
Jak wiecie, dni teraz są bardzo krótkie, więcej jest ciemności niż światła. Potrzebujemy też w naszym życiu tego Bożego światła. I dlatego zapraszam Was, żebyście nie zmarnowali, nie przespali tego czasu Adwentu, żebyście podjęli jakieś postanowienia, żeby był to taki owocny, dobry czas. A więc, kochani, na ten czas czuwania przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.